Witam. ósmego maja dwa tysiące szesnastego, lot z Mesterburga oraz zaprezentuję gołąbki, które przygotowałem dla pana Chodkowskiego, który z kolei zrobił prezent dla swoich braci. Cudowny gest braciom gołębie ze słonecznego gołębnika. A jakie gołąbki przygotowałem? Otóż sześć gołąbków linii wyżymacze oraz cztery gołąbki linii Floor Verward. Otóż proszę. Wyżymacze, gołąbki na dystansach od pięćdziesięciu do tysiąca stu pięćdziesięciu, szczególnie odporne na trudne warunki atmosferyczne, z tak zwanym charakterem cecha mordan, czyli za wszelką cenę dotrzeć do domu. Te gołąbki wywodzą się z gołębi Heinza Fulgoniego. Każdy gołąbek ma swoje walory, odpowiednią muskulaturę, skrzydła z tak zwanym uskokiem dekalaż, który nadaje szybkość. Kolejny gołąbek. Szybkość, czyli lotki drugiego rzędu zapewniają nośność, natomiast lotki pierwszego lęgu nadają szybkość. Oczywiście, jeśli chodzi o gołębie młode, to te właściwe pióro, właściwy kształt dopiero osiągają gołębie jako roczne. Czyli mówimy, pierwsze pióro to jest w gnieździe, drugie to jest gołąb młody po wypierzeniu i właściwy kształt skrzydła i lotek jest dopiero po wypierzeniu jako gołąb roczny. Ja aktualnie lotuję gołębiami rocznymi jeszcze z metody gniazdowej, ponieważ cel jest dalekosiężny. Z tej grupy trzydziestu kilku gołębi wyłonić kilka, które będą uczestniczyć jako trzylatki, czterolatki w locie z Le Havre, tudzież z Londynu. Jest to długa droga, czyli etap loty gołębi młodych czterdzieści lotów, trenowanie, gołębie roczne loty tylko w granicach stu pięćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów, tych lotów aż dwanaście. Tak umożliwia Związek w Czechach co tydzień lot krótki, później dochodzą loty średnie i długie, czyli nieraz mamy aż dwa lub trzy loty w jeden dzień. Jest to kapitalna gratka dla prawdziwych miłośników sportu gołębiarskiego. Następną grupę pokazuję dla pana Chodkowskiego. Gołąbek z wdowców właśnie, czyli oferując gołębie młode, należy intensywnie lotować. Te gołębie wyhodował Heinz Fulgoni, a wcześniej Marcel Desmet, a prekursorem był Alois Stichelbaut. Czyli jest to kontynuacja pracy mistrzów na przestrzeni dziesiątek lat. Także te gołąbki mają swoje urok, swoją klasę. Z pewnością zadowolą. Tu jeśli chodzi o tą budowę, ja specjalnie... A, ten szczególnie urokliwy. Ja szczególnie tutaj nie selekcjonuję w ręce, ponieważ to kosz decyduje. Kosz. Trzymać się należy tylko linii, rodziny, familii, czyli werworty lub wyżymacze. Oczywiście wdowce są kojarzone ze sobą na zasadzie miłości, ponieważ to gwarantuje lepsze przywiązanie. Oba szczepy dobrze są zimbredowane we krwi, oczyszczone genetycznie, więc efekt jest jak zawsze najlepszy. Za chwilę popatrzymy z bliska. Jutro wysyłam gołębki. Ta cena jest bardzo przystępna, dziesięć sztuk, niecałe dwa tysiące. Polecam zakupy na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.